Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Czemu narcyz cię krytykuje, dewaluuje, degraduje? Narcyz zawsze powie, że coś z tobą nie tak. Będzie chciał, żebyś robił dla niego określone rzeczy, lecz wkrótce powie ci, że robisz to nie tak, że robisz to źle. Zawsze znajdzie coś takiego, by cię skrytykować. Normalna osoba byłaby wdzięczna za to, co dla niej robisz. Normalna osoba doceniałaby to, lecz narcyz zawsze znajdzie coś, co mu się nie spodoba. Robisz wszystko, by zadowolić osobę, której nie da się zadowolić. Robisz wszystko, żeby uszczęśliwić kogoś, kogo nie da się uszczęśliwić. Robisz wszystko, żeby usatysfakcjonować kogoś, kto wiecznie pozostanie nieusatysfakcjonowany. Starasz się tłumaczyć, wyjaśniać, usprawiedliwiać, uzasadniać. Mówisz narcyzowi, że jesteś lepszy od tych osób, w stosunku do których cię porównuje. Czujesz, że cokolwiek byś zrobił, to będzie to niewystarczająco dobre. Czasami narcyz wydaje się szczęśliwy. Czasami wydaje się zadowolony z tego, co dla niego robisz. Dlatego możesz dalej pozostawać w jego otoczeniu, ponieważ czasami zadba o twój komfort, spełni twoje życzenia. Dzieje się to jednak niezwykle rzadko. Czasami jest grzeczny, uprzejmy, czasami narcyz jest zabawny, czasami wydaje się, że o ciebie dba. Lecz dzieje się tak tylko dlatego, ponieważ w danej chwili otrzymuje paliwo.
W danej chwili czuje się ważny, ponieważ dostaje to, czego chce, to, czego potrzebuje. Narcyz udaje, że ma wtedy do zaoferowania bezwarunkową miłość. Otrzymujesz iluzję. Daje ci coś tylko dlatego, że dostaje coś od ciebie. Narcyz wie, że jeśli jest dla ciebie miły, to otrzymuje to, co chce. Narcyz o ciebie nie dba. Narcyz cię nie kocha. Taki pozytywny charakter widzisz głównie na początkowym etapie znajomości. Wraz z upływem czasu nie widzisz już tego tyle, co wcześniej. Dzieje się tak, ponieważ narcyz czuje się coraz to bardziej komfortowo. Wie, jak zarządzać twoimi reakcjami. Traktuje cię w taki sposób, ponieważ jest toksyczny. Narcyz może jedynie wprowadzić w twoim życiu niepokój, chaos, pesymizm, zdenerwowanie. Dzieje się tak, ponieważ narcyz zmaga się z własnymi problemami. Narcyz zmaga się z własną traumą. Jest zraniony, dlatego też rani ciebie. Zmaga się z niezaleczonymi problemami, traumami, odczuwa różnego rodzaju lęki, obawy, w tym niepokój związany z opuszczeniem, z odrzuceniem. Narcyz musi chronić swoje ego, musi bronić swoich uczuć dotyczących tego, jaki jest ważny. Gdzieś w głębi narcyz doskonale wie, że nie jest dla ciebie odpowiedni, że nie jest dla ciebie dobry. Wie, że zasługujesz na lepsze traktowanie, zasługujesz na kogoś lepszego. Narcyz jest nieszczęśliwy, ponieważ brakuje mu miłości do samego siebie. Brakuje mu akceptacji siebie samego. Brakuje mu własnej tożsamości. Dlatego też nigdy nie może być szczęśliwy z tobą. Zamiast uporać się ze swoimi problemami, narcyz staje się arogancki. Myśli, że jest lepszy od ciebie. Uważa, że nie możesz być dla niego wystarczająco dobry. Podczas gdy tak naprawdę to narcyz czuje się niewystarczająco dobry. Po prostu przerzuca to, projektuje na ciebie.
Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie chce mieć do czynienia z własnymi problemami. Dlatego mówi sobie, że jest lepszy od wszystkich innych. Mówi sobie, że wszyscy uważają go za atrakcyjnego. Mówi sobie, że wszyscy mu zazdroszczą. Narcyz zawsze szuka potwierdzenia w zewnętrznym świecie. Szuka zapewnień u innych. Dzieje się tak, ponieważ nieustannie doświadcza stresu i niepokoju. Pochodzą one z niezaleczonych traum. Narcyz usiłuje akceptować swoją fałszywą tożsamość, zamiast sięgnąć do sedna problemu. Można więc powiedzieć, porównać, że zamiast zasypać już i tak głęboką dziurę, to kopie jeszcze głębszą. Zamiast poszukiwać zapewnień, akceptacji u innych, narcyz potrzebuje zaakceptować siebie samego, lecz ponieważ tego nie robi, to doświadcza ciągłego niepokoju, ciągłych obaw. Nieustannie potrzebuje atencji, uwagi, oddania, zapewnień, tak by mógł czuć się kompletny, tak by mógł czuć się całością. Narcyz nieustannie potrzebuje innych ludzi, jest od nich uzależniony. Narcyz będzie flirtował z innymi, będzie na aplikacjach towarzyskich, podczas gdy jest w związku. Dlatego też porównuje ciebie z innymi ludźmi. Dzieje się tak, ponieważ narcyz sam nie czuje się wystarczająco dobry. Lecz zamiast stawić czoła temu problemowi, tym uczuciom, narcyz projektuje je, przerzuca na ciebie. Wszystko staje się twoją winą. Narcyz zaczyna obwiniać cię za wszystko. Nie bierze odpowiedzialności za własne zachowania, czyny, błędy. Nie akceptuje, że to z nim jest coś nie tak. Dlatego narcyzowi nigdy się nie polepsza. Dlatego nigdy się nie zmienia. Dlatego toksyczne zachowania narcyza nigdy się nie zmieniają. Zawsze kłamie, zawsze manipuluje. Narcyz zawsze będzie cię okłamywać i zawsze będzie tobą manipulować. Jest pozbawiony empatii. Skupia się tylko i wyłącznie na własnych potrzebach. Skupia się na tym, by nasycić swoje ego, by nadmuchać ten balonik jeszcze bardziej.
Narcyz ma bardzo wybujałe ego, dlatego nie ma dla ciebie szacunku. Skupia się tylko na tym, czego chce od ciebie, a to cię rani. To cię niszczy, to sprawia, że zachowujesz się jak ktoś zraniony, jak ktoś niestabilny. Możesz odpowiadać przemocą na przemoc. Narcyz będzie usiłował cię sprowokować, a gdy mu się to uda, to powie ci, że musisz się leczyć. Co gorsza, możesz w to jeszcze uwierzyć. Możesz się później obwiniać, ponieważ narcyz wmówi ci, że jesteś winny, powie ci, że to jest twoja wina, powie ci, że musisz się leczyć, że jesteś psychiczny, dziecinny, zazdrosny czy żałosny, przewrażliwiony i tak dalej. By odzyskać swoją siłę, musisz zaakceptować fakt, że narcyz nigdy nie zaakceptuje, że to jego wina. Nigdy nie uzna, że popełnił błąd. Musisz zaakceptować fakt, że narcyz nigdy nie będzie szczęśliwy, niezależnie od tego, czego byś dla niego nie zrobił. Nie jesteś odpowiedzialny za szczęście narcyza lub jego brak. Narcyz powinien sam się uszczęśliwić, wykonując odpowiednią pracę nad sobą, uznając, zauważając swoje problemy. Jesteś odpowiedzialny tylko i wyłącznie za siebie. Musisz uleczyć siebie po toksycznej relacji, tak byś już dłużej nie był zależny od narcyza, byś nie polegał na jego akceptacji. W ten sposób narcyz cię kontroluje, sprawia, że myślisz, że nie jesteś wystarczająco dobry, dlatego starasz się bardziej. Robisz dla niego więcej i więcej, patrzysz na siebie, a wtedy szukasz problemu w sobie. Nie zauważasz jednak, że jest nim narcyz. Tak skutecznie odwraca uwagę od siebie, tak skutecznie tobą manipuluje. Wtedy nie zdajesz sobie sprawy z tego, że narcyz nic dla ciebie nie robi, nie polepsza twojego życia. Niestety tylko je pogarsza. Narcyz nie chce, żebyś doszedł do takiego wniosku. Nie chce, żebyś doszedł do odpowiednich wniosków. Dlatego cię dewaluuje, dlatego cię krytykuje, dlatego cię degraduje. Robi to po to, żebyś myślał, że musisz starać się bardziej, żebyś myślał, że musisz coś lepiej, inaczej. Narcyz nie może pozwolić ci poczuć, że zrobiłeś wystarczająco dużo. Nie może dać ci akceptacji, ponieważ to oznaczałoby, żebyś przestał. Wtedy narcyz musiałby odwzajemnić to, co dla niego robisz, a on nie chce, by kiedykolwiek to miało miejsce.
Dlatego chcę, żebyś ciągle myślał, zastanawiał się, co jeszcze możesz zrobić inaczej, co możesz zrobić lepiej, jak możesz go uszczęśliwić. Narcyz chce, żebyś miał wątpliwości i chce, żebyś myślał, że robisz coś źle. Narcyz musi utrzymywać cię w określonym stanie, w stanie, w którym cały czas chcesz coś naprawiać. Tak byś nigdy nie zdał sobie sprawy z tego, że jesteś z kimś toksycznym, z kimś zaburzonym, z kimś, kto nie wnosi niczego pozytywnego do twojego życia. Narcyz jedynie odbiera ci to, co wartościowe. Pozbawia cię tego, co najważniejsze, twojego czasu, twojego zdrowia, twoich pozytywnych cech. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.